Róże ogrodowe witają Was w niedzielę 16 lipca 2023 i dzisiaj dla Was bardzo fajne, moje ulubione odmiany z firmy Noack Rosen, czyli Comeback. A tutaj rozpoczynająca kwitnienie odmiana Sedana. Zupełnie różne bajki. Tutaj mamy okrywówkę, tutaj mamy wielkokwiatową z grupy All in One, czyli pachnącą i zdrową. Ale jeszcze chcę Wam pokazać coś bardzo ciekawego, czego jeszcze nie ma na rynku. Dajcie znać, czy Wam się coś takiego podoba. Takie róże. Nie wiem, czy ten kolor zostanie dobrze oddany. Tak to wygląda. Dajcie znać, czy się Wam podoba.